Witaj Wielkopolsko! Proszę Państwa, przedwczoraj świętowaliśmy tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego. Wczoraj pogrzeb papieża Franciszka, więc będzie trochę o historii, bo dziś też przypada ważna rocznica. Z uroczystości jubileuszowych zapadły mi w pamięć dwie myśli. Po pierwsze to, co powiedział premier Donald Tusk, że Bolesław, parafrazuję, był de facto rewolucjonistą. Polska jeszcze nie była w pełni chrześcijańskim krajem, tylko książę Mieszko i jego najbliżsi ludzie zostali ochrzczeni, a większość społeczeństwa była przywiązana do tradycji. Tą tradycją wtedy <laughs> oczywiście było pogaństwo. Bolesław dokonał wyboru na zachód, co wiązało się z pewnymi niedogodnościami. Post, odejście od wielożeństwa, ale warto było, bo oznaczało to pójście na zachód, nasz wybór cywilizacyjny, oznaczało długofalowe korzyści. Był to akt modernizacji Polski. Był to akt jednocześnie uzyskania suwerenności i przynależności. Brzmi znajomo, prawda? Wiemy, co mogło się stać. Litwa przyjęła chrześcijaństwo dopiero 3 wieki później i była celem krucjat i nigdy korony nie uzyskała. Prądy modernizacyjne przeważnie przychodziły do nas z zachodu. Konstytucja 3 maja, rewolucja Solidarności, rewolucja bezkrwawa wyborów 4 czerwca, wejście do Unii Europejskiej i do NATO. A druga myśl, która zapadła mi w pamięć, to to, co powiedział prezydent Andrzej Duda, który powiedział, że ta Unia Europejska to właściwie źródło zagrożeń, że to próba dominacji przez silniejszych, insynuując, że ci, którzy chcą w niej uczestniczyć, to właściwie, jak to w tej formacji często mówią, słudzy obcych interesów, że godzą się na podległość, że tak naprawdę nie są patriotami. I dlatego chcę Państwu przeczytać z dokumentu.
Cytuję. Żądania nasze są, ażeby Rzeczpospolita udzielną, samowładną, niepodległą, w granicach całą została, bo od wieków nikomu podległą i czyją własnością, dziedzictwem nie była. Żądamy wolności narodowi naszemu przyzwoitej, bo w niej przodkowie nasi od wieków żyli, bośmy się w niej porodzili i umierać chcemy. I pod koniec, bracia nasi, wołamy do was, wznosimy ręce nasze do was za tą wspólną ojczyznę, która ginie. Wiecie, skąd pochodzi ten cytat? Napisano to 234 lata temu w Petersburgu. Pochodzi to z aktu zawiązania Konfederacji Targowickiej. Jaka z tego lekcja? Ano taka, że nie każdy, kto najwięcej mówi o patriotyzmie, rzeczywiście ojczyźnie dobrze służy. Powiedzą dziś przedstawiciele dzisiejszej opozycji, ale to nie do nas, przecież my jesteśmy podejrzliwi wobec Putina, wobec Rosji, a Targowica przecież oddała Polskę w pacht Katarzynie. Nie o to chodzi. Putin nie potrzebuje, żebyście kochali jego czy Rosję. Putinowi wystarczy, że jesteście antyzachodni. Finlandia, Polska, Szwecja, Rumunia, Litwa, Estonia, Niemcy. W pojedynkę każdy z tych krajów przegrał w historii wojnę z Rosją. A razem jesteśmy potęgą. I to jest to, co Putin chce zniszczyć. Uważam się za Wielkopolanina. Bydgoszcz to co prawda Kujawy, a mieszkam na Pałukach, ale w XIX wieku, przypominam, Bydgoszcz była stolicą rejencji bydgoskiej. I pan prezydent i jego formacja polityczna ciągle straszą nas Niemcami. Nas tu w Wielkopolsce ani straszyć, ani przypominać nam o tym, co Niemcy nam kiedyś robili, nie trzeba. Wszyscy pamiętamy o operacji Tannenberg, o naszym wielkopolskim Katyniu, w którym w pierwszych miesiącach II wojny światowej zamordowano ponad 20 tysięcy ludzi. Ja mam w rodzinie brat mojej babci, ksiądz kanonik Roman Ziętarski, honorowy obywatel Inowrocławia.
Zaliczył 5 lat w Dachau. Więc proszę, aby koledzy pisowcy nas nie uczyli o II wojnie światowej. Ale my też pamiętamy, że Niemcy były nie tylko naszym wrogiem. Słowo ratusz, burmistrz, czyli słowa związane z samorządem. Fachman, Wasserwaga, czy moje ulubione staropolskie słowo Laubsega. My tu, Wichajster, słusznie, my tu w Wielkopolsce, jak trzeba było, to z Niemcami walczyliśmy, a jak trzeba było, to współpracowaliśmy i konkurowaliśmy z sukcesem. Cała Polska zorganizowała 6 powstań narodowych, wszystkie przegrane. My w Wielkopolsce jedno, ale wygrane. Tak, Niemcy są, jeszcze za mojego czasa byli, czasów pamiętam jak byli 10 razy potężniejsi od nas gospodarczo. Dzisiaj 4 do 5 razy. Polska już jest na 80% średniej unijnej w zamożności. Jeśli przekroczymy 100%, a to jest wykonalne, to się do Niemców zbliżymy, a jak do nich doszlusujemy, pewnie też z niemieckiego, <laughs> to będą około 2 razy więksi od nas. I to poczucie, że są większym narodem, może być źródłem kompleksów, ale może być też po prostu zachętą do konkurowania. I to, co kiedyś wydało się niewyobrażalne, że Niemców dogonimy, dziś jest w zasięgu pokolenia, które już się urodziło. Tylko trzeba to robić z głową, ani bojaźliwie, ani zuchwale. Proszę Państwa, za chwilę wybierzemy nowego prezydenta Rzeczpospolitej. Potrzebujemy takiego prezydenta, który w tej sztafecie pokoleń przyczyni się do naszego sukcesu w wyścigu modernizacyjnym z innymi państwami, który nigdy się nie kończy. Potrzebujemy prezydenta, który współdziała z rządem, a nie wsadza kija w szprychy. Dobrze reprezentuje kraj, a nie przynosi mu wstydu.
To dobre reprezentowanie jest trudniejsze, niż się niektórym wydaje. Konkurenci Rafała wypominają mu, że zna języki. Ja tam uważam, że znajomość języków przydaje się nawet wykidajle w klubie nocnym. I to nie jest żadna aluzja. Proszę Państwa, ja Państwu gwarantuję, że prezydent Rafał Trzaskowski nie powie do wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych, że jest jego friend in dick. Parę dni temu prezydent Duda skrytykował mnie, przyjmuję ten krzyż, za to, że rzekomo upolityczniłem expose ministra spraw zagranicznych, bo śmiałem je zakończyć słowami „cała Polska naprzód”. Dzisiaj pan prezydent, który mówił, że nie będzie angażował autorytetu urzędu prezydenta w kampanię wyborczą, poparł prezesa IPN, pana Karola Nawrockiego. Rozumiem, że z każdym tygodniem, który się zbliża do końca kadencji, walka o ułaskawienie za niepowołanie prawidłowo wyłonionych sędziów Trybunału Konstytucyjnego się intensyfikuje. Proszę Państwa, Polska potrzebuje innego prezydenta niż do tej pory. Polska potrzebuje prezydenta obytego, przewidywalnego, zadomowionego w Europie, patriotycznego i jednocześnie nowoczesnego. Polska potrzebuje prezydenta Rafała Trzaskowskiego.
Moi drodzy, przed wami prezydent.
Cała Polska naprzód! Rafał naprzód!
Wielkie brawa, Radosław Sikorski! Wielkie, wielkie brawa!